Miejscowość Kielce, tak zwany Telegraf. Przede mną karczma Telegraf. Niewielki parking. A przed nami zjazd narciarski. Po lewej stronie jest taki orczykowy, chyba tak się nazywa, wyciąg. Widzę, że tu <clears throat> bardzo fajne miejsce. Plac zabaw dla dzieci. Pewnie letnią porą, bo letnią porą też to jest tu wszystko czynne. Jest dużo rowerzystów. A my idziemy tam pod górę. Po lesie. Niestety musimy taką, że tak powiem, drogą iść. Tu nawet widzę, że jest ścieżka rowerowa. I pewnym zakolem, żeby tam wejść, bo byłoby trudno, bo jest ten wyciąg narciarski i można by w głowę dostać, bo akurat w tym miejscu, gdzie ta ścieżka do góry idzie, to akurat on działa. Także tu prawdopodobnie łukiem w lewo i później jeszcze raz w lewo. No i kierunek szczyt. Tutaj po drodze jest taka sytuacja. Ludzie wyrzucali jabłka, a pewnie żeby dokarmiać dziki, żeby przychodziły bliżej domostw. A później będą spacerowały po centrum miasta. Tak jak w Gdyni czy w Gdańsku, chyba w Gdyni. A obok tego telegrafu, właściwie to można powiedzieć na górze telegraf, taka jest sytuacja. No i akurat trzeba będzie po prostu przejść i zwiedzić.
I po przejściu tym wąwozem, gdzie niezłe błocicho po ulewnych deszczach było, no mamy to miejsce. Generalnie rzecz biorąc, to nic szczególnego. Skały pokryte mchem. Bardzo ładnie to wygląda. Wspinamy się od strony zachodniej na górkę. Oczywiście sapanie moje słychać, za co przepraszam, ale ja już mam swoje lata. A papieroski oczywiście też paliłem i nie polecam nikomu. No. Dosyć mocno powiewa momentami. Na jedno to dobrze, bo nie ma smogu. Powietrze jest super, aż się po prostu chce oddychać. Także tutaj tędy. Tam w oddali widać oznakowanie szlaku niebieskiego. Szlak będzie skręcał w lewaśkę, jak to mówią potocznie, a przed nami wieża. Obiekt chroniony, ale wieża piękna. Podobno, że to jest wieża obserwacyjna Lasów Państwowych. No i pomału zbliżam się do szczytu wyciągu narciarskiego i tego miejsca, gdzie można po prostu zjeżdżać na nartach.
Tu jeszcze gdzieś w pobliżu będzie taka wieża następna, ale to już jak będę na szczycie, to pokażę. No jestem z powrotem tutaj na szczycie górki. Zaraz pokażę, tam jest taki taras widokowy. Zaraz pokażę piękny krajobraz z tego miejsca na miasto Kielce. Ale póki co to tutaj jest górka. Narciarze. To jest właśnie ten taras widokowy. Za chwilę tam się udam. To pozostałości z wyciągu narciarskiego, który został przed laty zdemontowany. I w tym przypadku został nam taki taras widokowy, którego można podziwiać panoramę naszego pięknego miasta. Mojego miasta. Tu się urodziłem. Jesteśmy z powrotem na szlaku. Zeszliśmy ze szczytu górki. I proszę bardzo. Góra Otrocz, którą znamy, górę Sikorzą również. Ale następnym razem trzeba będzie się udać na Biesak. 408 metrów nad poziomem morza. Pasmo Dymińskie. Tam pod namiotem widać, że młodzież jeździ na łyżwach. Dobrzy ludzie dali im chlebek, żeby prędzej odeszły z tego świata. To bardzo, bardzo ładnie tu zagospodarowane. Dużo zieleni.